Witajcie na kanale Po prostu Kuchnia. Dziś przedstawię Wam szybki sposób na pałki z kurczaka w sosie. Zapraszam do oglądania oraz subskrybowania mojego kanału. Potrzebujemy pałki z kurczaka. Ja tutaj mam siedem sztuk. Zamarynujemy je. Do marynaty będziemy potrzebować płaską łyżeczkę soli, jedną czwartą łyżeczki papryki ostrej, jedną łyżeczkę papryki słodkiej i pół łyżeczki pieprzu kolorowego, który rozgniotę w moździerzu. Warzywa, jakie potrzebujemy: trzysta gram pieczarek, dwie duże marchewki, jedna duża cebula albo mniejsze trzy cztery, ja tutaj mam trzy, dwa ząbki czosnku. Wszystko zalejemy bulionem ze śmietaną, a więc potrzebujemy pięćset mililitrów bulionu z rosołu bądź z kostki, czterysta gram śmietany. Przyprawimy to wszystko do smaku ziołami prowansalskimi, solą i pieprzem. Ja tutaj mam łyżeczkę ziół prowansalskich, pół łyżeczki soli, pół łyżeczki pieprzu. Zobaczymy, czy tyle mi wystarczy, czy jeszcze coś dołożę. Pałki będziemy podsmażać na oleju. Teraz zajmiemy się marynatą. Ja sobie rozgniotę pieprz kolorowy w moździerzu. Gdy już pieprz utarłam, możemy to wszystko razem wymieszać. Wzięłam sobie taką mniejszą miseczkę, abym wszystko wymieszała. Pieprz, sól i papryki. Gdy mamy wymieszane, czas natrzeć pałki. Natrzyjmy je z dwóch stron. Pałki zamarynowane. Tak więc odkładamy je na dwie godziny do lodówki. Zakryjmy je folią. Gdy pałki nam się marynują w lodówce, zajmijmy się pokrojeniem warzyw. Cebulę pokrójmy w pióra. Czosnek rozgniećmy i pokrójmy tak samo na takie kawałeczki. Marchewkę zetrę na tarce, na grubych oczkach. Pieczarki pokrójmy w plasterki.
Na głębokiej patelce rozgrzejmy olej i podsmażmy pałki. Kiedy udka nam się przypieką z jednej strony, odwróćmy je na drugą i z drugiej strony również je przypieczmy. Udka przypiekliśmy z dwóch stron, tak więc je teraz wyciągnijmy i odłóżmy je. Zajmiemy się pozostałymi składnikami. Na głębokiej patelce, w której będziemy robić resztę dania, rozgrzewamy olej i podsmażamy cebulę. Cebula nam zmiękła i zaczęła, zaczęła się rumienić. Dorzućmy czosnek. Chwilę podsmażmy. Teraz już możemy dołożyć marchewkę i podsmażmy ją. Czas na pieczarki. Podsmażamy je do czasu, aż zmniejszą swoją objętość. Gdy pieczarki nam się podsmażają, zajmijmy się bulionem. Do śmietany wlewamy bulion i należy wymieszać. Ja już widzę, że mam za małą miskę, muszę przelać. Przelewam do większej, bo nie wymieszam tej śmietany. I wymieszajmy śmietanę dokładnie z bulionem. Wymieszaliśmy, doprawmy. Ja wsypę tutaj zioła prowansalskie, jedną łyżeczkę, pół łyżeczki pieprzu i pół łyżeczki soli. I wymieszam. Warzywa już się podsmażyły i wykładamy na to pałki. Zalejmy wszystko śmietaną z bulionem. Przykryjmy pokrywką i gotujmy na małym ogniu przez około trzydzieści czterdzieści minut do czasu, aż pałki będą miękkie. Niczego nie mieszajmy. Reszta robi się już sama. Po trzydziestu minutach sprawdźmy, czy mięso jest miękkie. Mięso jest miękkie, odchodzi. Tak więc możemy wyłączyć. A oto efekt końcowy. Moja propozycja podania z ziemniakami, ze szczypiorkiem. Sprawdźmy, jak smakuje. Mięso jest miękkie, bez problemu odchodzi.
Warzywa z sosem również świetnie smakują. Jeśli podobał Ci się ten przepis, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał i nie zapomnij o dzwoneczku, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Dziękuję.